Wiatrak wytwarza prąd. Jak myślicie, co jeszcze poza parą może wprawić go w ruch?
Tak, to wiatr. Na pewno wiele razy widzieliście, jak dzięki niemu poruszają się skrzydła wiatraczka. To samo dzieje się z dużym wiatrakiem. W elektrowniach wiatrowych powstaje prąd bez wytwarzania trującego dymu spalin.
Czyli prąd ekologiczny. A woda? Czy woda też może napędzać wiatrak?
Tak, elektrownie wodne wykorzystują siłę płynącej lub spadającej z wysokości wody, która napędza wiatrak. W ten sposób znów powstaje ekologiczny prąd bez wytwarzania trujących spalin.
Wiatr, woda. A czy słońce też może być źródłem energii?
Tak, gdy świeci słońce, energię jego promieni zbiera się w specjalnych bateriach. Można ją potem wykorzystać na przykład do podgrzewania wody.
Baterie słoneczne możecie zobaczyć na dachach wielu nowoczesnych domów. Ja widziałem je także w małych kalkulatorach i zegarkach.
Teraz już wiecie, że prąd powstaje w elektrowniach. Gdy wykorzystujemy siłę wiatru, wody lub energię słońca, nie tworzą się trujące spaliny i nie zanieczyszcza się środowisko.